Co jest słodsze niż czysty cukier? Co ma wyższy indeks glikemiczny niż czysta glukoza? Indeks glikemiczny jedzenia mówi, jak bardzo wzrośnie po nim cukier. Indeks płatków śniadaniowych, bagietki, białego chleba, ryżu, precelków to osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu. Wszystko z indeksem powyżej siedemdziesięciu to zło. Tylko że niestety bardzo dobre. Teraz indeks glikemiczny czystej glukozy to sto, ale indeks glikemiczny maltodekstryny to sto pięć. I uwaga, bo maltodekstryna jest bardzo częsta w żywności typu light, delikatnej, tej o obniżonym tłuszczu, bo ładnie emulguje, ładnie stabilizuje, ma konsystencję tłuszczu i nie jest słodka. Ale cukier po niej wybija aż ponad dach. Bywa składnikiem odżywek, gainerów na masę dla pakerów. Maltodekstryna to jest żywność typu light? Czy to jest masa na siłce? Czyli jeżeli kogoś interesuje konkretna masa, no to przepis już znacie. Tajemnice żywności. Obserwuj po więcej.